Forbet. Legalne zakłady bukmacherskie.
Łódzki Klub Sportowy wywodzi z Zabrza jeden punkt. Ten jeden punkt, patrząc z przebiegu meczu, traktujecie jako sukces, czy wręcz odwrotnie?
Myślę, że ten punkt musimy poszanować. Jeżeli spojrzymy na mecz, to zarówno my, jak i Górnik mieliśmy sytuację, ale myślę, że Górnik miał troszkę bardziej klarowniejsze. Nam się udało strzelić pierwsi bramkę, później Górnik wyrównał, ale myślę, że ten remis będzie sprawiedliwy.
W drugiej połowie drugiej połowy Górnik przycisnął, to wynikało z tego, że liczyliście na kontry, chcieliście dać im trochę więcej miejsca, czy po prostu zepchnęli was atakując to z lewej, to z prawej strony?
Nie, myślę, że tutaj w Zabrzu to jest trudny teren i myślę, że dostając bramkę u siebie, gdzieś tam wiesz, że musisz zrobić wszystko, żeby to odwrócić. Jeżeli my byśmy pokusili się o drugą bramkę, to pewnie ten wynik byłby inny, ale no stało jak się stało. No udało im się wcisnąć tą wyrównującą bramkę i wracamy z jednym punktem do Łodzi.
No właśnie, bramka, najpierw interwencja Arka Malarza, poprzeczka, dobitka, takie okoliczności na zasadzie mogła wpaść, ale nie musiała, ale później jeszcze tych gorących spięć pod bramką ŁKS-u nie brakowało.
Tak, to tak jak było powiedziane, to gdzieś tam po naszej bramce myślę, że troszkę za bardzo cofnęliśmy się, daliśmy się trochę zepchnąć i dać Górnikowi się rozpędzić, przez co oni mieli coraz więcej stałych fragmentów, mieli coraz więcej wrzutek i no tak jak już powiedziałem, wcisnęli nam tą bramkę, mieli jeszcze sytuację, ale już nic nie wpadło. Zresztą my też mieliśmy w ostatnich minutach sytuację, gdzie mogliśmy przechylić tą szalę na swoją korzyść, tak więc, tak jak powiedziałem, remis sprawiedliwy.
No właśnie, ŁKS zazwyczaj, jeżeli tracił bramki prowadząc, to zaraz po zdobyciu bramki przez siebie. Wydawało się, że kiedy przeczekaliście już te pierwsze minuty, nic złego wam nie grozi. Szkoda chyba, że wtedy nie udało się którejś z tych kontr sfinalizować, bo przy wyniku 2-0 Górnik pewnie już by się nie podniósł.
Tak, no na pewno szkoda, bo inaczej jakbyśmy pojechali z 3 punktami do Łodzi, to myślę, że jeszcze bardziej by nas uskrzydliło przed kolejnym meczem, ale w szatni po meczu widać było, że gdzieś tam Każdy dał z siebie tutaj maksa i te głowy widać były, że są podniesione do góry, tak więc myślę, że jestem zadowolony tutaj z całego zespołu, bo to jest ważne. Gdzieś tam wcześniej byliśmy troszkę w małym kryzysie, ale teraz mamy u siebie Raków Częstochowę i musimy tutaj powalczyć o pełną pulę.
No właśnie, wygrywanie u siebie, remisy na wyjeździe to do końca sezonu nie byłby zły scenariusz.
No, myślę, że bardzo dobry. Myślę, że jakbyśmy tak zrobili, to byśmy byli dużo wyżej, ale na razie stąpajmy twardo po ziemi, czekajmy na Raków, zobaczymy. Mam nadzieję, że wyjdziemy tak samo zmobilizowani tutaj jak na Zabrzu.
Z Rakowem na pewno nie zagra Janek Sobociński, który dostał dzisiaj czwartą żółtą kartkę. To oznacza, że będziesz miał nowego partnera na środku obrony. Nie będzie problemów ze zgraniem się?
Nie, myślę, że nie. W treningu jest tak, że każdy gdzieś tam z każdym gra, trenuje, więc nawet nie wiedziałem, szczerze mówiąc, że Janek dostał czwartą żółtą kartkę, no ale trudno, no tak jest, takie są przepisy, trzeba to przyjąć, musi wejść następny i musi zagrać tak samo dobrze jak Janek albo jeszcze lepiej.
Dzisiaj na trybunach ponad 12 tysięcy ludzi, z czego prawie 1000 z Łodzi. Słyszeliście doping z sektora gości?
Tak, myślę, że chwilowo było słychać, no ale to wiadomo, to ciężko, jeżeli tutaj u siebie jest się na takim stadionie i ma się tak liczebną przewagę, to trudno, żeby gdzieś tam ta mniejszość przekrzyczała, ale były fragmenty, że było słychać naszych kibiców, za co bardzo im dziękujemy, bo na pewno gdzieś tam w trudnych momentach oni nam dodają skrzydeł.
Tyle kapitan ŁKS-u Max Rozwandowicz. Dzięki.
Forbet. Legalne zakłady bukmacherskie.